Cześć, ja nazywam się Michał Kulesza, a to jest Herbatka z ATEN. Dziś zaprezentuję ekstender K V M, który wykorzystuje technologię H D Base T dwa zero, a mianowicie C E dziewięć dwa cztery. Jest to zestaw dwóch elementów, czyli nadajnika oraz odbiornika. W ATEN mówimy, że są to odpowiednio jednostka lokalna, czyli ta, która znajduje się przy źródle, oraz jednostka zdalna, która znajduje się przy operatorze. W opakowaniu z ekstenderem dodatkowo znajdziecie dwa przewody DisplayPort, zasilacze dla obu jednostek, przewody audio, przewód U S B typu A do typu B do połączenia jednostki lokalnej, instrukcje oraz elementy montażowe do szafy rack. Całość pozwala na przesyłanie sygnałów K V M, czyli wideo, które tutaj ma postać dwóch portów DisplayPort, a także U S B, R S dwa trzy dwa i dwukierunkowy dźwięk stereo na odległość do stu metrów w rozdzielczości cztery K oraz nawet stu pięćdziesięciu metrów w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p w przypadku wykorzystania jednego portu wideo lub odpowiednio sto metrów dla rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p oraz sto pięćdziesiąt metrów do rozdzielczości siedemset dwadzieścia p w przypadku wykorzystania obu portów wideo. Porty U S B na jednostce zdalnej wspierają sygnał w standardzie dwa zero i pozwalają na podłączenie czterech różnych urządzeń jednocześnie. Extender oczywiście jest kompatybilny z H D C P, a także ma wbudowane zabezpieczenie przeciwprzepięciowe. Rewelacyjną funkcją zestawu jest możliwość wybudzenia zestawu P C podłączonego za pomocą portu R S dwa trzy dwa do jednostki lokalnej za pomocą przycisku Wake Up P C na jednostce zdalnej. Wszystkie te cechy sprawiają, że ekstender znajdzie zastosowanie wszędzie tam, gdzie potrzebna jest izolacja środowiska serwerowego lub P C od operatora, a mianowicie centra operacyjne, ochrona, pokoje kontroli oraz systemy finansowe. Więcej informacji odnośnie C E dziewięć dwa cztery znajdziecie na stronie internetowej produktu. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału oraz śledźcie nas w mediach społecznościowych. Czołem!